Siemano, witam wszystkich. Słuchajcie, z racji tego, że na moim podwórku są instalacje fotowoltaiczne na solar trackerach i instalacje fotowoltaiczne, że tak można powiedzieć, gruntowe, ale nie podążające. I posiadam też dwa magazyny energii. Jeden jest niskonapięciowy 24 V, drugi jest wysokonapięciowy 300, a mówię 350 V, bo to wszystko jest w zależności od naładowania tego magazynu. Posiadam też tutaj takiego zakłócacza tutaj robienia filmów łobuza, bo się domagam zabawy, tak? Zaraz się pobawimy. Szczekusia. I mówiłem, że jest 12 listopada, czy nie? Bo nie wiem, nie pamiętam z tego wszystkiego. Ale słuchajcie, myślę zrobić dużo takich filmów właśnie, nawet i co tydzień. Jak się komu znudzi, to nie będzie oglądał, ale ja bym chciał takie coś wiedzieć. Jak się zachowują magazyny energii właśnie w takim okresie jak teraz. Widzicie, szaro, buro i ponuro. Czasem trochę tego słońca się pokaże, z jeden dzień poświeci, później ze 3 dni nie poświeci. I jaki to w tym momencie ma sens właśnie ten magazyn energii, czy to pomaga, czy to nie pomaga, z czym to się je, bo ja też się tego uczę cały czas, tak naprawdę mój pierwszy sezon zimowy z magazynami energii, także uczymy się razem. Także co, słuchajcie, zacznijmy od bardziej popularnego, czyli niskonapięciowy magazyn energii. I tak, zasilanie tego magazynu energii to jest instalacja 2,4 kW, kierunek południowo-wschodni. Dla mnie to jest najlepszy kierunek, jak widzicie, tutaj mam otwartą przestrzeń i tak jak mówię, południe jest tutaj, w lecie południe słoneczne przesuwa się w tą stronę, a w zimie zawsze przesuwa się w tą stronę, czyli mamy tego słońca najwięcej. No ja nie miałem wyjścia i to jest dla mnie najlepsza, słuchajcie, miejscóweczka. Także tu jest 2,4 kW pod kątem 55 stopni. Wolałbym 70, ale musiałbym sobie zasłonić okna. Także 55 stopni też ogarnia temat, no tak się okaże, czy ogarnia, czy nie ogarnia. I do tego eksperymentalnie jeszcze pod regulator MPPT, dodatkowo ładujący ten magazyn jest dwa panele 400 W, tu mamy 800 W w kierunku południowo-zachodnim, które no mają utrudnione życie, bo jeszcze tutaj stodoła je zacienia. Ale będzie zebrana informacja, czy w takim kierunku warto sobie coś powiesić na ścianę na zimę. Także nic się nie dzieje, trochę z tego energii jest, a dla mnie, mówię, statystyka, informacja na bieżąco. Także słuchajcie, wchodzimy do bunkra.
Kłania nam się niskonapięciowy magazyn energii na bateriach LiFePO4. To są baterie 25,6 V, 100 Ah. W czterech bateriach mamy tutaj 10 kWh, 10,5 kWh pojemnościowo, użytkowo około 9 kWh, jeśli jest magazyn naładowany do pełna. Do tego falownik off-gridowy z możliwością podciągania z sieci, co już niestety teraz musi robić, bo od około dwóch, która jest godzina? Tak, od półtorej godziny leci na tę pompa ciepłej wody użytkowej i za mało tej energii, także jeśli falownik zejdzie sobie, tutaj mam podgląd, lepiej mi właśnie ten MPPT od tych dwóch paneli zawieszony. Tutaj nawet datę widać, kiedy było uruchomienie i od tej daty zobaczcie, jaka była, ile wyprodukowało. Zobaczcie, teraz nic nie produkuje kompletnie. I już, bo nie w tą stronę klikam. 55 kWh wyprodukowało. Teraz nam idzie no, 0,1 ampera, także nic się nie dzieje, bo no, nie może się nic dziać, bo nie ma z czego się za bardzo dziać. Ale 55 kWh już sobie zrobiło na spokojnie. Falownik 3,6 kW, 24 V, tak jak mówiłem. Jak mu zabraknie z baterii, to podbiera. Jeśli spadnie woltaż nam do 24 V, przełącza się na sieć i wtedy właśnie tu jest taki troszeczkę problemik, bo jeśli jeszcze widzicie kawałek tej instalacji fotowoltaicznej, te 200 W, co ona daje, prawda, to idzie wtedy pełną mocą, która jest ustawiona. Tutaj mam akurat już 80 A, muszę zaktualizować. Mam 90 A, nie 80. No to tak 3 kW ponad sieci leci. Ładuje baterię i później to jest oddawanie baterii. I trochę mnie tutaj to denerwuje. Może zrobię jakieś automatyczne odcinanie światła, <laughs> znaczy odcinanie PV-ki, ale nie wiem, czy to nie ma sensu. Ale dobra, nieważne. Coś się wymyśli. Daję sobie na razie radę w tym działaniu, jak działa. I tak, bo dalej brnę tam, gdzie nie trzeba. Także przejdźmy, jak to wygląda z takiej instalacji. Ile można odzyskać energii. Słuchajcie, nie ile wyprodukowała fotowoltaika, bo w takiej instalacji my nie oddajemy do sieci, czyli nadwyżka to nie ma nadwyżki. Jak naładujemy baterię do pełna, amen, tyle. Obcina nam produkcję, dziękuję, do widzenia. Także no, z tego powodu, o właśnie, tu leży jeszcze 5 kWh, które będzie wpięte do układu, żeby właściwie to się nie marnowało. I słuchajcie, lecimy.
Mamy off-gridek, jak widzicie 800 watów jest teraz pobierane z tej instalacji. I tutaj mamy, słuchajcie, miesiące. W tym miesiącu już w listopadzie z tej instalacji ogólnie właśnie z tego urządzenia, no z tego off-gridu pobrałem 40, prawie 5 kWh. I słuchajcie, tutaj jeszcze zwrócimy na dni. Średniodniowe zużycia są, o, tutaj zobaczcie, tam gdzie są takie syte słupki, to jest ładowanie auta elektrycznego. Tych sytych słupków jest coraz mniej, bo niestety tych słonecznych dni już było tak mało. Tak jak mówiłem, jeśli już do południa mi nabiło magazyn do pełna, to ja podpinałem elektryka pod to i ładowało mi jeszcze elektryka. O i właśnie teraz będzie w tym momencie zabrakło. Zobaczcie, tu już widać 23,8. On się teraz przepiął najpierw na sieć, zrobił bypass i za chwilę dopnie jeszcze ładowanie baterii. Jeśli bym wyłączył fotowoltaikę w tym momencie, to bateria będzie ładowana tylko 4 amperami, a on jak widzi ten, to robi wspomaganie i ładuje pełną mocą 85 amper. I tak to się przełącza, włącza, wyłącza, włącza, włącza w kółko, nie? Tak to jest ustawione i tak to działa. No tak ma działać. I zobaczcie, średnio to tego, jak widać, około 3-4 kWh na dobę wychodzi z tej instalacji. I tak jak mówiłem, wróćmy, bo się zapędziłem. Miesiące, widzicie? Miesiące mamy 45 kWh już tak na okrągło, ale od tego musimy odliczyć to. O, zaraz zobaczycie, co ja pobrałem z sieci, żeby to po prostu działało. Także 10 kWh 11 trzeba odliczyć, czyli zostało mi z tamtego 35 kWh. Ta instalacja tylko dała radę wyprodukować, no może nie wyprodukować, ale tyle udało mi się odzyskać właśnie z tych paneli fotowoltaicznych już na gotowo, bo musimy liczyć jeszcze straty przetwarzania z 24 na 220 i na ładowanie baterii, no tutaj wszystko trzeba, falowniki wszystko biorą swoją energię i tutaj tego nie ominiemy, nie? Straty, straty i straty, no dziękuję, to tutaj nie ma czarowania, także 10% na pewno wpierdziela. I właśnie, tak na bieżąco, żeby się, zobaczcie, 3,2 kW pobiera, także jestem na obciążeniach 14 A do 16 A, tak się starałem, żeby więcej mi tutaj nie podbierało, nawet jakbym ponad kilowat jeszcze coś ładował elektryka na przykład. Także mieszczę się w tolerancji tego wszystkiego. No i słuchajcie, temat, myślę, niskonapięciowego magazynu energii mamy zamknięty, omówiony, także teraz lecimy z wysokonapięciowym magazynem energii.
I tak, o, może zacznijmy od tego jeszcze właśnie, zacznijmy. <laughs> Kontynuację, zobaczcie, tu jest schemat całych mojej instalacji. Tu jest niskonapięciowy magazyn energii. Tutaj mamy wysokonapięciowy magazyn energii i co w skład tego wszystkiego wchodzi, bo za każdym razem też nie ma sensu, żebym ja to omawiał. Tutaj wszystko jest czarno na białym, że tak powiem, i kolorowym pokazane. Jak doświetlimy, może będzie jeszcze lepiej widać, bo czasem ktoś chciałby sobie popatrzeć. Także tak to, słuchajcie, wygląda. Na razie to działa elegancko. I tak, wysokonapięciowy magazyn energii, tak jak mówiłem, woltaż jego zależy od naładowania baterii i tutaj ten woltaż nam skacze od góra dół. Bardziej się trzymamy na napięć pojedynczego ogniwa. I u mnie bezpieczne napięcie ogólnie to ma być 4,1 V do 3,5 V. O, właśnie się przełączył z powrotem, naładował. No i tak się bawi, rozładowuje, rozładowuje i tak kółko w kółko, bo ma większe obciążenie. Mówię o niskonapięciowym, nie? Tutaj właśnie EWS-ik nam pilnuje baterii. To jest bardzo ważne. Bardzo ważne urządzenie, bo ono pilnuje tutaj baterii każdego ogniwa. 88 ogniw tutaj jest. Przez kana jesteśmy wpięci i EWS nam tutaj bardzo ładnie tego pilnuje. Temperatury maksymalnej, minimalnej każdego ogniwa i napięcia maksymalnego i minimalnego każdego ogniwa. I tutaj mamy granice, do których może wejść, czyli ładowanie, rozładowanie, bo tutaj nam się też robi rozjazd między ogniwami. Potrafi nawet do 300 mV się zrobić. O, zobaczcie, pobór mamy. Coś gdzieś się Aha, właśnie, jeszcze nie powiedziałem, widzicie? Ciągło minus 7, minus 6 ampera, bo tak naprawdę w tym momencie ten falownik nie pobiera z sieci, tylko zobaczcie, on pobiera z wysokonapięciowego magazynu energii. Dopiero jak wysokonapięciowy magazyn się skończy, to on zaczyna pobierać z sieci, żeby jedno, to inaczej, odcina falownik wtedy baterię, ona sobie stoi na jakimś poziomie, bo on tutaj odłącza tą baterię wtedy zupełnie. Tutaj jest bateria doładowywana. Tutaj nie ma właśnie takiej opcji, bo współpraca z siecią, no tak jest ustawiony po prostu, żeby ją doładowywać, żeby te baterie się nie rozładowały za głęboko. A ta bateria jest ustawiona tak, żeby ją odłączyć, ona sobie czeka, aż coś ją zacznie ładować ze słońca. Tak jest ustawione, także niskonapięciowy jest ładowany z wysokonapięciowego magazynu energii. Tutaj wstępnie, słuchajcie, to omówiłem, także jest bateria, pojemność nominalna 16 kWh. Na razie pojemność użytkowa jest około 10 kWh, bo cały czas jest na testach bateria, a że jest mało słońca, ja nie chcę jej specjalnie z sieci ładować, także próby są podnoszenia pojemności inne, jak się dni słoneczne pojawiają, także na spokojnie, to z tym się nie pali.
I co nam zasila ten magazyn energii, bo z sieci ładowany nie jest, nie ma sensu, ja w sieci jestem, dalej jestem prosumentem, także tam mam magazyn energii. Nie ma sensu mi tego doładowywać z sieci. Tak jak tego malucha, bo ten działa tak bardziej off-gridowo i tu już jak jest mus, to mus go doładowuje, ale przez to, że też są małe obciążenia na niego, oprócz pompy ciepła tak naprawdę, co bierze tam 600 watów, to praktycznie on sobie na spokojnie pracuje. Dobra, bo się znowu rozgadam niepotrzebnie. Idziemy do solar trackerów. I tu mamy pierwszą instalację fotowoltaiczną o mocy 3,85 kW. Solar tracker jednoosiowy o stałym kącie 40 stopni. Już od 2016 roku jest ze mną i produkuje energię. A tutaj jest drugi koleżka, większy brat, Solar Tracker 5 kW, też jednoosiowy o stałym kącie 40 stopni. I tutaj od 2000 roku jest współpraca z off-grid, znaczy najpierw z gridową, a teraz z hybrydowym magazynem energii. I tak on się nam prezentuje od przodu, także teraz zobaczmy, kto tu idzie. Raz. Zobaczmy, gdzie ta energia z nich płynie. I leci nam to do trójfazowego hybrydowego falownika 8 kW. O, i teraz ładuje się magazyn energii niskonapięciowy, zobaczcie. Pobór jest 3414 W. Tak widzicie, a z baterii nam ciągnie w tym momencie 3,11, z sieci podbiera 200 W w tym momencie, także praktycznie cała energia jest podciągana z baterii. Instalacje już praktycznie jedna produkuje 440 W, druga 30 W produkuje, a z baterii leci 3,7 kW, 11 A. Także tak sobie tak fajnie, słuchajcie, pracuje. A konkretną pracę miesięczną tą zaraz Wam pokażę na, słuchajcie, na wykresie. Także idziemy do bunkra. Falownik nam tu trochę zagłusza. Tutaj się proszę tym nie sugerować, bo tu jest odnawianie co 5 minut, także no niestety jestem skazany na takie odnawianie, ale liczy się nie to, co się dzieje co 5 minut, tylko liczy się całość, że tak powiem. I tu jest dzisiejszy dzień. Tak wygląda właśnie nam dzisiejszy dzionek. Słuchajcie, tutaj sobie można zobaczyć właśnie co 5 minut, co się działo. O, przyszło troszkę słońca, prawda, także już baterie zaczęło się ładowanie.
Później słońce sobie poszło, zaczęło się rozładowanie baterii i tak sobie z dnia na dzień coś się dzieje. 7,3 kWh dzisiaj tej energii udało się uzyskać. W okresie miesięcznym są takie słupeczki fajne pokazane. O, i tak sobie można podglądać już teraz dziennie. Zobaczcie, co poszło, co wyszło. Ale nas interesuje najbardziej, jaki wpływ ma ten magazyn na tą energię produkowaną właśnie z fotowoltaiki, a dodatkowo jeszcze solar trackerów, które śledzą słońce i dają więcej energii. I tutaj najbardziej to można pokazać ogólnie na, tu jest produkcja, widać słupki produkcyjne, a tutaj mamy słupeczki, ja wam zaraz to dokładnie jeszcze pokażę, oddane do sieci, zobaczcie. Im mniej jest oddane do sieci, tym więcej było autokonsumpcji i więcej, znaczy no, w baterii więcej jak 10 kWh na razie nie zgromadzę, także mam ograniczenie bateryjne i przez to też jest wysył do sieci, bo był słoneczny dzień, a słoneczny dzień, zobaczcie, 37 kWh wyprodukowane. I tu mamy, można zobaczyć, zużycie moje było 24, także to jest całkowite zużycie, nieważne wzięte czy z baterii, czy czegoś, to jest zużycie właśnie prądu. Ładowanie 10,2, rozładowanie 7,8. Bateria jest cały czas na testach, także tutaj różne są te ładowania, rozładowania. Myślę, że do końca roku już to, słuchajcie, ogarnę. I tutaj mamy taki fajny bilans. To jest bilans właśnie dzisiejszego dnia na przykład, czyli te 7,73 kWh praktycznie w 100% wykorzystałem. W 50% wykorzystałem na bieżąco. Kolejne 40, o zaraz nam tu skoczy, raz ładuję, 47% wykorzystałem do ładowania baterii, znaczy poszło w baterię. I tu są takie resztki, które no zawsze są wahania, albo pójdzie w sieć, albo podbierze. I na całe zużycie, nie doby, bo teraz która jest godzina? 14 jest teraz, tak, także nawet do tej 14, no niestety tego dnia słonecznego mi brakło, bo już mam zużycie 11 kWh i przewaga sieci już jest ponad 50%. Ale jeden dzień, jak to mówią, jaskółki nie robi, czy jakoś tam było inaczej. Popatrzmy na układ miesięczny i w układzie miesięcznym wykorzystanie na bieżąco fotowoltaiki plus jeszcze upchanie to w baterię ile się da, poskutkowało tym, że tylko 27% całej energii z fotowoltaiki poszło mi w sieć. No ale te 162 kWh, które wyprodukowałem, i tak niestety nie pomogło za dużo, bo zużycie mam 278 kWh.
I niestety dalej udział sieci jest 60% w tym miesiącu, mówię w listopadzie, także tych materiałów, słuchajcie, będzie coraz więcej i będzie to coraz bardziej widoczne i klarowne, jak to z magazynem wygląda. Tak przy okazji jeszcze Wam pokażę, jak wygląda pogodowo listopad u mnie. Zobaczyć sobie można najwyższe, najniższe temperatury, prędkości wiatru, słuchajcie. Tutaj macie wykres, jak te temperatury się każdego dnia listopada klarowały, prędkość wiatru. Widzicie, tego wiatru u mnie dosyć sporo było. Kierunek, z jakiego mi dmuchało w dom. I tutaj jeszcze jest na przykład ciśnienie. Zobaczcie, skacze ciśnienie. Raz góra, raz dół, jedzie do ciśnienia, głupie. Nasłonecznienie. Coraz mniejsze niestety jest nasłonecznienie. I tutaj mamy indeks UV. Także słuchajcie, tak to wygląda na daną chwilę. Cały czas. Ale jeszcze z mojej strony, ja to już kilka razy powtarzam, jest apel, bo kolega niestety
Cześć, dzisiaj nie będzie o off-gridzie. Stała taka nie za fajna sytuacja.
no, stało się, kiepsko się porobiło, mieszkanie się spaliło.
Pożar w mieszkaniu. Pokój doszczętnie spalony.
Tutaj już dużo kolegów na YouTubie ten temat ruszyło, za co bardzo jeszcze raz dziękuję, że się udało, że lecimy, słuchajcie, z tematem.
Łazienka też tam dość mocno została i mocno zadymiony, zastrzeżony.
I zobaczcie, co tu się dzieje.
Pełno czarnych pomalowany, ale i tam głównie dużo sprzątania, nie wiem, coś
Nie odnowiłem. Wczoraj była informacja, rzuciliśmy tematy na swoje kanały.
będzie trzeba wyrzucić, bo już śmierdzi.
To jest około 12 godzin, słuchajcie.
A trzeci pokój jest cały.
Zrzutka była ustawiona na 10 tysięcy, bo to jest
Trochę nie mam dostępu do mieszkania, była policja. Nie wiem, co stwierdziła, no ale jakieś zwarcie instalacji musiało być.
koleżanka Kenny'ego, właśnie naszego kolegi YouTube'owego, i ta koleżanka no dała 10 tysięcy tutaj nam limitu.
Jakieś Tak by to wyglądało po zdjęciach, potem wszystkim.
Ja się nie znam za bardzo na tych zrzutkach, także poprawcie mnie, jak coś źle mówię.
Myślałem, że jaka lista zasilająca z oknem jaka była, ale to nie ona.
10 tysięcy limitu dała i Kenny mnie wtedy właśnie poprosił, może by coś tam się udało uzbierać. Ja postarałem się ze swojej strony, jak tylko mogłem ruszyć tą całą, słuchajcie, machinę naszych YouTube'owych tematów, bo pamiętajcie, w grupie jest siła, my jesteśmy bardzo mocną grupą.
Trigger to gniazdka, może coś innego. Mieszkam znajdzie się na moment.
Tak jak mówię, jak się zbierzemy do kupy, to jest ponad 500 000 subskrybentów, także jest tych ludzi. Robimy dobre rzeczy cały czas, uczymy was, pokazujemy, także dalej chcemy coś dobrego zrobić. I zobaczcie, co się stało. Z tego co wiem, już się dowiedziałem, bo też dużo informacji nie mam, Kenny wziął 30 tysięcy kredytu na naprawę tego mieszkania. Mieszkanie spaliło się w poniedziałek, dzisiaj mamy niedzielę, wczoraj była sobota, informację dopiero dostałem, bo w filmie jest pokazane też, że on chce sprzedać cały sprzęt po prostu swój, który tam właśnie, no w które wkładał swoją pasję i wszystko. Tutaj muszę gdzieś dalej podjechać.
On chce to wszystko sprzedać.
Znieczulanie trochę poczyściłem.
To myśmy po prostu, ja kategorycznie powiedziałem nie.
Nawet magazyn energii. Może jakoś, nie wiem, w całości jeszcze było.
To są jego marzenia, to jest to, co lubi, tak jak ja bym musiał sprzedać wszystko, co zbudowałem.
Jak to zrobić? Potrzebuję pieniędzy.
Wiecie, takie to jest straszne.
Na już.
My to robimy po prostu z pasji i nigdy byśmy na połowy tej kwoty nie odzyskali, którą no tak naprawdę włożyliśmy w to, bo pracy tutaj swojej nikt nie liczy, a to jest czasem i pewnie większa połowa tego wszystkiego.
Na pożar fotowoltaiki, no bo to nic nie ma wpływu. Wszystko panele całe. Magazyn cały, jeden drugi. Czyli po prostu zamiast prądu znaczy było do sieci, to jest off-grid, bez off-grid. To jest otwarcie, są nie wiem, elektryczniczka.
Ale co jest ważne, słuchajcie, to jest ważne, że udało się, zobaczcie, mamy prawie 23 tysiące złotych uzbierane w 12 godzin, nie wiem, 13 godzin, no to jest coś pięknego, słuchajcie.
Nie mam dojścia elektrycznego, gdzie to jest chyba na chwilę. Komisja też próbowała, ale nie znam rezultatu. Co sprawą chyba wrzutkę.
To jest właśnie magia nas, was,
Proszę wysłać takich drobnych złotych.
że jesteśmy tą jednością, nie? To jest ważne, powiem wam, to jest ważne. Mnie to dalej trzyma, więc wiecie, to tragedia Kennego i ja to taki jestem, ale no, później człowiek taki miękki trochę w środku, nie? Życie, nie? Temat tematem, magazyny magazynami, ale ludzka tragedia to jest ludzka tragedia i nikomu tego w życiu bym nie życzył. Ja tam jakichś takich dużych tragedii nie doświadczyłem, ale no, źle się z tym czuję, powiem wam, no i tyle. Także no, mówię, kredyt weźmie w banku, słuchajcie, jak koledzy mówią na swoich filmach i jest nas miliony, że tak powiem, bo po wyświetlaniach to jest nas miliony. No i od każdego złotówka, nie mówię 10 zł złotówka, słuchajcie, to nikogo nie zbawi, a na pewno, słuchajcie, pomoże.
Dzień dobry, dzień dobry. Proszę Państwa, początek będzie nagrany z ręki, ponieważ córka mi czyściła.
Moment, bo mi się tutaj coś, bo mi się coś tutaj powłączało. Dobra, bo znowu wyjdzie milion tego filmu, nie wiadomo jak długo. Magazyn energii w moim wykonaniu, cały czas na bieżąco, bez żadnych udziwnień. Ładny dzień działa, super, a później 2 tygodnie nie będę pokazywał, bo nie było słońca. Nie. Na bieżąco jak jest. Nie ma słońca, nie ma energii, nie ma w magazynie prądu, dziękuję, do widzenia. Ale ja i tak jestem zadowolony na razie z tego, co jest, bo idę dalej w tą autokonsumpcję. Jestem w starym prosumencie. To mi nie jest potrzebne do niczego. Kompletnie. Ja mam magazyn sieci, nie? Ale w nowym systemie już jest, słuchajcie, inaczej. Ja nie wiem, jak jest w nowym systemie, bo ja w nim nie jestem. Jakbym był w nowym systemie, to bym jeszcze kombinował podwójnie niż jak teraz, bo teraz to tak robię z doskoku, a tak bym kombinował każdą kilowatogodzinę, którą bym musiał wysłać do sieci, to bym próbował w domu jakoś zatrzymać. Taki typ. Także jeszcze raz dziękuję Wam. Dziękuję kolegom z YouTube'a, że jest taki odzew, że to tak fajnie ruszyło. I ja działam dalej, słuchajcie. Pozdrawiam Was wszystkich serdecznie. Trzymajcie się ciepło, lecimy z energią. Cześć!